Dzień dobry, dzień dobry, witam. Mamy poniedziałek, 40 dzień. Tak, Joseph, tak, 40 dzień. Dobra. Co my tutaj mamy? Szybciutko musimy sobie przygotować rzeczy nasze. Dzisiaj wzięliśmy sobie poziom normalny, czyli bez tam żadnych wodotrysków. Nie będziemy się tutaj spinać specjalnie. Tak, żeby to wszystko też w miarę łatwo poszło. Pyk. Damy sobie radę z tym. Dobra. Tu ten bałagan, ja zapomniałem, to trzeba będzie jakoś okrzesać. Dobra, weźmy to sobie szybciutko. W całości, najwyżej odłożę sobie później. Pstryk, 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 pstryk. Dobra. Niech będzie. Teraz kurczaki z Kentucky. Trzy kurczaki z Kentucky. Dwie ilości. 2, 2, 2, 2, 2. Dobra, chyba wiem, o co chodzi. To na razie biorę swoje jeszcze. A może trzeba było wziąć tylko, o, jeden. Pewnie, a co się będziemy szczypać. Tu i tak będzie 9 z tego, więc... Okej, do smażenia. Wrzućmy sobie to też. 50. Dobra. Dobra, wiecie co, to ja to może jeszcze zdążę odłożyć. Albo spalić frytki. Jedno z dwóch. Dobra, to zostawiam na razie otwarte, bo jeszcze będziemy potrzebować sobie mleka stamtąd wziąć do naszej kawy. Dobra, chwila, moment. Dobra. Okej, mamy to. 58. Tu potrzebujemy emeczki. Opakowanie. Czy to są emki? Nie, eski. Dobra, eski. To do wyrzucenia. Co my tu mamy? Dobra. Ekstra. Udało się. Pięknie. Dobra, tutaj były M-ki, więc M-ki sobie możemy wziąć. Tu i tu. Dobra. Jak tam napoje? 70, 90, 15, cola. Dobra, ja bym wziął tutaj splash, to nie jest light, to jest po prostu splash. Zwykły splash. Splash, splash, splash. Light, light. Splash, light, splash, light, splash, splash. Oh. Ej, no bez kitu, czy my żeśmy nie wzięli, nie zamówiliśmy zwykłej coli? To jest chyba splash cola, dobra?
Dobra, klasyk. A jeszcze mleko. To za chwilę. Przygotujmy sobie tutaj. Pstryk, niech będzie 15%. No, bo troszkę może tutaj braknąć. Dobra, kawa pełna. Pstryk. Jeszcze mleko szybciutko przygotuję i już będzie można wziąć, odpalać nasze burgery. Ta chyba. O dobra, czyli taką półeczkę na dzień. No nie wiem, czy to akurat dobry pomysł. Dobra, mamy mleko. Mamy to. Frytasy są, to jest. Dobra, przygotujmy sobie tutaj. Troszeczkę sobie przesunę, żeby to było więcej miejsca. Dobra, czy uzupełnione w miarę. O. Dobra, niech będzie. Pstryk, pstryk. Musztarda. Czy coś poszło? Pstryk. Puste. Szkodzi i ketchup też tutaj było. Pstryk, dobra. Nie potrzeba więcej. Jak tam są zapasy, to wystarczy. Czekajcie, jeszcze musimy klasycznie. Papierki. Sztuk 9. Dobra. Okej. Dobra. Dobra. Lecimy otwierać nasz biznes. Dawaj, Joseph. Pilnujemy się tutaj, żeby jak najwięcej zrobić. Zdąży czy nie zdąży? Pewnie, że zdąży. No, na czas.
Hello.
Hello. Hello, mother. <laughs> Ten typ mes. A to nie jest ten typ mes. Kurczak burger. Proszę bardzo, niech będzie pierwszy tu. Sałata raz i dwa. I do tego jeszcze 4 pikle. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra. Dwa pomidory. Raz i dwa. Dobra. Taca. Raz, dwa.
Mhm. Dobra, udało się. Mamy to. Do tego małe frytki i lody truskawkowe.
Hey.
Małe frytki i lody truskawkowe. Truskawkowe. O, dobra, są kubki. Uff, myślałem, że nie ma kubków. Ale są. Podwójny kurczak burger. No proszę, kto by się spodziewał. Jeden ketchup. Sałata raz. Raz, zaraz. Dwa razy. Do tego jeszcze trzy razy pikle. Raz, dwa, trzy. I jeden pomidor. Dobra, to będzie tyle. Lody truskawkowe i małe frytki. Lody truskawkowe, małe frytki. Małe frytki. Dobra. Czy to będzie wszystko? Dobrze. Ten pan chciał kawa i woda.
Hello.
Oj. Dobra. Pani sobie usiądzie. Dobra, lecimy dalej. Co tam mamy? Cheeseburger.
Hello. Hello.
Dobra. Cheeseburger. <clears throat> Dwa razy ketchup. Raz, dwa. Dwa razy sałata. Raz i dwa. Raz majo. Cztery razy cztery. I jeszcze brakuje nam pikle. Dwa pikle i dwa pidorki. Dobra, mamy to. Yumaberry. Yumaberry.
Hello.
Zara. <laughs> Małe frytki. Małe frytki. Yumaberry z kostkami lodu. Jedną kawa. Dobra. To ma być yumaberry i małe frytki. <clears throat>
Hello.
Małe frytki. Yumaberry bez. Okej. Za chwilkę zobaczymy tutaj kurczak burger, czy szybciutko tu. Trzy razy. Raz, dwa, trzy. Sałata. Raz. Raz. To dwa razy.
Hello.
I dwa razy pomidor. Raz i dwa. Kawa. Frytki małe i yumaberry. Frytki małe. Yumaberry. Yumaberry. Dawaj, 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 dawaj. No dawaj, połóż to. Dobra.
Hello.
Hello. Hello, hello. Dobra, czy to będzie tak? Cheeseburger. Tu może być ciężko, ale zobaczymy. Dobra. Dało się. Cheeseburger i hamburger. Do cheese'a dwa razy sałata, raz i dwa. I trzy razy. Raz, dwa, trzy.
Hello.
Jejku, więcej was matka nie miała. Tutaj też trzy razy. Raz, dwa, trzy. Trzy razy. Okej, dobra. Do tego trzy razy pikle. I co jeszcze trzy razy? Dwa razy pomidor. No dobra. Czyli tak, najpierw mamy cheese'a. Cheese. Na stolik numer 8. Kawa. Stolik numer 8, do tego Yuma. Yuma. Kawa z mlekiem. A ten drugi ma być też kawa. I dobra, czy to będzie wszystko? Ten drugi poproszę. Trójeczka, na trójeczkę ma być lody truskawkowe, kawa. Lody truskawkowe i małe frytasy. Małe frytki, kawa zwykła i lody truskawkowe. Dawaj! Czy to będzie tyle? Dobra, powiedzmy, że tak.
Hey.
Dobra, lećmy. Nie zdążę tak. Dobra, hamburger. Nie ten. Hamburger. Dwa razy. Raz, dwa. Do tego sałata. Nie to. Raz, dwa, trzy. Tego trzy razy. Dobra. I dwa. Okej. Jejku, tu naprawdę jest jakiś taki... Frytki średnie splash light cola. Splash light cola. Lody truskawkowe. I do tego średnie frytki. Splash light cola. Lody truskawkowe. Ktoś tu może nie wytrzymać zaraz presji. Psz.
Oh.
No właśnie kliknąłem, chłopie. <laughs> Dobra, niech będzie.
Hi there.
Pyk.
Hello.
Pyk, dobra. Zaraz zobaczymy, co tam będzie tutaj dla nas. Kurczak burger. Dobra, jest kurczak burger. Trzy razy. Raz, dwa, trzy. Trzy razy. Dobra. Tego cebula. Cztery. Cztery pikle. Dobra. I trzy razy pomidor. Jeja, dużo tego. Ok, a tutaj ma być hamburger. Dwa razy. Raz, dwa. Do tego trzy razy sałata. Ok. Do tego ma być raz majo i trzy raz. Dobra, to chyba będzie to. Ok. To jest kurczak. Kurczak burger na stolik numer 7. A to ma być na stolik numer... Dobra, kurczak burger na przykład splash light cola i małe frytki. Siódemka, tak. Niech on już sobie czeka. Dobra. A tu podwójna kawa. Dobra, podwójna kawa. Lody truskawkowe. I splash light cola też. Jeden raz. Okej.
Dobra, zobaczymy. Okej, tam ma być hamburger jeszcze. Jeden raz hamburger. Dwa razy sałata. Raz. O, ja wiedziałem, że tak będzie. Ale nie chciałem nic mówić, nie chciałem nic mówić <laughs> po prostu. Ja naprawdę wszystko się kończy. Kończy się też cierpliwość po prostu naszych klientów. Także dawaj, zrób to szybko. Hamburger jest gotowy, dobra. Stolik numer 1. 1. Dobra, i teraz tak. Mr. Hop. Mr. Hop. Lody waniliowe. Średnie frytki. Mr. Hop ma być dwa razy. Pyk. Okej, dobra, bierz to. I tu ma być Mr. Hop. Małe frytki. Dwa razy. I lody waniliowe. 17. Nie ma za co, Joseph, nie ma za co. <clears throat> Dobra, pozwólmy sobie to trochę posprzątać. Dobra, troszkę sera jeszcze jest. Kurczę, szybko nam tutaj zniknęły te <laughs> liście sałaty. Dobra, to mamy, to mamy, to mamy. Czego nam brakuje? Brakuje nam musztardy zapewne. Czy nie musztardy? Musztardy. Dobra. Dobra. Dobra, to niech sobie będzie, to też niech tutaj sobie będzie. <clears throat> A my idziemy sprzątać stoliki. Co ty na to? No nieźle, nieźle. Powiem wam szczerze, że tutaj <clears throat> ciekawe napiwki.
Dobijemy do poziomu 3000, czy nie? 3000 chyba nie. A może? Może? Jeszcze troszkę stolików jest. Tutaj. 12, szału nie ma. Ja obstawiam, że tam tylko jeden klient był nieobsłużony po prostu, bo zadowoleni to raczej powinni być wszyscy. Chyba że się mylę. Dziękuję bardzo, życzę miłego wieczoru, do widzenia. Patrzcie, odwiedziła nas sama Pink. Dobra. 50. Uwaga, ostatni stolik. A nie, ostatnie dwa stoliki. Aj, czy będzie 3000? Chyba będzie. <laughs> Jest. 3000, z czego 30 idzie do Josefa. Dobra. Wszystko tutaj, drzwi zamknięte. Zamknięte. Dobra, Joseph, myślę, że możemy sobie tutaj darować całą resztę. Dziękuję Ci bardzo za dzisiejszy dzień. No i co? Lecimy. Rozliczymy się i poniedziałek zleciał. Dzień 40. Klientów 14. Otrzymano zamówienie 13, zadowoleni klienci 13, czyli dobrze, no, tak jak mówiłem. Wynagrodzenie dla Josefa 30, jak najbardziej chyba mu dam podwyżkę, bo już bardzo długo z nami świetnie się spisuje. Zysk 523, więc nawet spoko. Budżet 3000, czyli tak jak chcieliśmy. Fajnie, fajnie, idziemy do przodu. No cóż, ja dziękuję bardzo Wam za dzisiejszy dzień. Dziękuję, że tutaj byliście. Życzę Wam miłego popołudnia, wieczoru, nocy. Do zobaczenia i czołem.